Długoraj ostatecznie dostaje tą protekcję królewską, przebywa na dworze królewskim, los Zborowskich jest przesądzony, sąd sejmowy, konfiskata majątku Zborowskich, stracenie Samuela Zborowskiego. I tutaj pojawia się kolejna tajemnicza intryga związana z losami Wojciecha Długoraja. Wojciech Długoraj pod koniec lat 80. XVI wieku znika ze sceny dziejowej, znika w źródłach historycznych. Właściwie nie wiemy do końca, do kiedy on żył. Ostatni zapis nutowy sygnowany jego nazwiskiem pojawia się w Lipsku pod rokiem 1619. Jest to przerażające, bo tak naprawdę nie wiemy nic o ostatnich 30-40 latach życia Wojciecha Długoraja. Do końca nie wiemy też, jakie były jego okoliczności zniknięcia z Polski. Do tej pory przyjęło się twierdzenie, że musiał uciekać w obawie przed zemstą Zborowskich. Tymczasem, jeśli przyjrzymy się datom i chronologii, to okazuje się, że on przebywał w Polsce jeszcze długo po sprawie Zborowskich, więc z pewnością nie obawa przed zemstą rodu Zborowskich była powodem jego ucieczki z Polski. Jaki więc mógł być powód tej ucieczki z Polski? I teraz jeśli porównamy sobie daty ostatniej obecności źródłowej Długoraja i istotnych wydarzeń, które wtedy działy się na dworze królewskim, na dworze Stefana Batorego, to zobaczymy, że w przedziwny sposób zniknięcie Długoraja pokrywa się z wizytą w Polsce dwóch brytyjskich magów, Johna Dee i jego medium Edwarda Kelleya, o których wiemy, że byli agentami brytyjskiej królowej Elżbiety. I oprócz tego, że robili seanse spirytystyczne, uzdrawiające dla króla Stefana Batorego, to mieli na celu gromadzić pewne informacje, wywierać wpływ polityczny po to, żeby król Stefan Batory nie poszedł na wojnę z Turcją. Turcja była sojusznikiem wtedy Anglii, więc Anglikom zależało, żeby za pomocą swoich magów wpłynąć na Stefana Batorego. Krótko po wizycie magów na dworze królewskim w Niepołomicach Stefan Batory choruje i w dziwnych okolicznościach umiera. Niektórzy podejrzewają królobójstwo. W tym samym okresie znika z areny dziejowej Wojciech Długoraj.
Korelacja jest oczywista. Czy Wojciech Długoraj mógł być zamieszany w to królobójstwo? Człowiek, który najpierw uratował życie Batorego przed Zborowskimi, później przyłożyłby rękę do trucizny? A może jakąś inną, nieznaną nam rolę wywiadowczą odgrywał wtedy Wojciech Długoraj? Jakim był agentem? Czyim tak naprawdę? Zborowskich? Zaufanym człowiekiem króla i kanclerza Zamoyskiego? A może był związany też z wpływami brytyjskimi? Może przy swoim hulaczym, awanturniczym trybie życia odgrywał podwójną, potrójną nawet rolę, grał na różne fronty.